Witam wszystkich serdecznie. Oto moja Yamaha Virago 125 przerobiona na 250 w stylu Bobber. Przywieziona z Niemiec w oryginale. Na amortyzatorach przerobionych z Shadowki. Silniczek 250. Ruły wybebeszone. A pięknie idzie. Wszystkie części z Allegro zakupione do przeróbki. Do tego drugi fotel, który montuję tutaj, też obszyty, oryginalny. Dokładam go, jak jedziemy we dwoje.